Dziś o Marinie Raskowej, czyli najlepszej pilotce w historii. Na wstępie wspomnę, że nie lubię tych dziwnych odmian pilot, pilotka. Pilotka to kurtka, a nie zawód, ale w publikacji, z której korzystam, pada słowo pilotka, więc niech będzie pilotka. Marina Malinina urodziła się w rodzinie klasy średniej. Jej ojciec był śpiewakiem operowym i instruktorem śpiewu, a matka nauczycielką. W przeciwieństwie do większości sowieckich lotników, Marina nie wykazywała wczesnego zainteresowania lotnictwem. Chciała zostać muzykiem, śpiewaczką operową, dokładnie. W 1919 roku, kiedy miała 7 lat, jej ojciec zmarł od obrażeń odniesionych w wyniku uderzenia motocyklem. Kontynuowała naukę śpiewu, ale później padła ofiarą infekcji ucha środkowego, która uniemożliwiła jej dalsze śpiewanie. Postanowiła rzucić muzykę i poświęcić się studiowaniu chemii i inżynierii. Po ukończeniu studiów w 1929 roku, aby pomóc rodzinie, podjęła pracę w fabryce farb jako chemik. Wyszła za mąż za inżyniera Siergieja Raskowa, którego poznała w fabryce barwników. Zmieniła więc nazwisko na Raskowa. W 1930 roku urodziła dziecko, a w 1931 zaczęła pracować w Laboratorium Nawigacji Lotniczej Akademii Sił Powietrznych jako kreślarka. Raskowa stała się sławnym lotnikiem w latach 30. XX wieku. Była pierwszą kobietą, która została nawigatorem w radzieckich siłach powietrznych. Był to rok 1933, a w 1934 zaczęła uczyć w Akademii Lotniczej Żukowskiego, również jako pierwsza kobieta w historii. Uczyła nawigacji wojskowej mężczyzn, a później inne kobiety. Była przedmiotem sceptycyzmu wielu swoich studentów, ale była w stanie udowodnić swoją wiedzę i umiejętności. Później Akademia wysłała Raskową do Tuszino, aby otrzymała lekcję latania, które ukończyła w sierpniu 1935 roku. Kiedy szkolenie Raskowej dobiegło końca, była w stanie zostać instruktorem latania i mogła uczyć personel dowodzenia zaawansowanej nawigacji. W 1935 roku również rozwiodła się, co ważne w oczach Związku Radzieckiego, który nadał swoim lotnikom status gwiazdy, ustanowiła szereg długodystansowych rekordów. Większość z tych rekordów miała miejsce w 1937 i 1938 roku, kiedy jeszcze uczyła w Akademii Lotniczej.
Najsłynniejszym rekordem było ustanowienie międzynarodowego rekordu kobiet w locie w linii prostej. W planie był lot z Moskwy do Komsomolska na Dalekim Wschodzie. Lot trwał 26 godzin i 29 minut, w linii prostej 5947 km. Były problemy z lądowaniem. Samolot nie był w stanie znaleźć lotniska z powodu słabej widoczności. Ponieważ kokpit nawigatora nie miał wejścia do reszty samolotu, był narażony podczas lądowania awaryjnego. Raskowa wyskoczyła na spadochronie, zanim wylądowała. Zapomniała swojego zestawu ratunkowego i przez 10 dni nie mogła znaleźć samolotu. Nie miała wody ani jedzenia. Ekipa ratownicza znalazła samolot 8 dni po lądowaniu. Wraz z dwoma kobietami, które były w jej zespole, otrzymała order bohatera Związku Radzieckiego. Były to pierwsze kobiety, które otrzymały ten tytuł i jedyne przed wojną. Kiedy wybuchła II wojna światowa, wiele kobiet przeszło szkolenie pilotów i wiele z nich natychmiast zgłosiło się na ochotnika. Chociaż nie było formalnych ograniczeń dla kobiet pełniących role bojowe, ich podania były zazwyczaj blokowane bądź nabijane biurokracją tak długo jak to możliwe, aby zniechęcić wnioskodawczynię. Raskowej przypisuje się wykorzystanie swoich osobistych powiązań z Józefem Stalinem, aby przekonać wojsko do utworzenia 3 pułków bojowych kobiet. Po przemówieniu Raskowej z 8 września 1941 roku wzywającym do dopuszczenia kobiet do walki, Stalin 8 października 1941 roku nakazał utworzenie złożonego z kobiet 122 Korpusu Lotniczego Kobiet. Te miałyby być nie tylko pilotami, ale także personelem pomocniczym i inżynierami. Od roku 1937 była również w sztabie NKWD. W lutym 1937 przyjęła stanowisko etatowego konsultanta, a następnie pełnomocnika Wydziału Specjalnego Głównej Dyrekcji Bezpieczeństwa Państwowego NKWD ZSRR, a później była Ludowym Komisarzem Obrony Związku Radzieckiego. Mieszkała przez cały czas w Moskwie. Kiedy wybuchła Wielka Wojna Ojczyźniana, Raskowa została przeniesiona z NKWD do Armii Czerwonej. Tam została dowódcą 587 Pułku Lotnictwa Bombowego. To właśnie ten pułk był nazywany Nocnymi Wiedźmami.
Raskowa zginęła 4 stycznia 1943 roku, kiedy jej samolot rozbił się podczas próby przymusowego lądowania na brzegu Wołgi. Otrzymała pierwszy w czasie wojny państwowy pogrzeb. Jej prochy zostały pochowane w nekropolii kremlowskiej na Placu Czerwonym. Pośmiertnie została odznaczona Orderem Wojny Ojczyźnianej pierwszej klasy. Jej imieniem nazwano ulicę w Moskwie i Kazaniu, plac w Moskwie, niektóre szkoły i oddziały młodych pionierów. Śledztwo w sprawie okoliczności śmierci Raskowej podjęła Naczelna Prokuratura Wojskowa Armii Czerwonej. Z jej inicjatywy postanowiono utworzyć komisję ekspercką pod przewodnictwem zastępcy szefa Wydziału Formacji Szkolenia Bojowego. W końcowej konkluzji przyczyny tragedii nazwano niezadowalającą organizacją zarządzania lotami przez Wydział Lotnictwa Kwatery Głównej Sił Powietrznych. Stwierdzono, że podczas przygotowania i realizacji lotu Raskowa naruszyła wymagania szeregu dokumentów regulacyjnych. Dajcie znać, czy słyszeliście o Raskowej. Całkiem niedawno opowiadałem również o kobiecie, która została snajperem w Armii Czerwonej i ogólnie proszę zauważyć, że pod kątem kobiet była przepaść między Związkiem Radzieckim a Stanami Zjednoczonymi. Stany Zjednoczone stawiały właściwie tylko na mężczyzn. Kobiety były wielkimi wyjątkami w armii i raczej podchodzono do nich z dystansem. Później zimna wojna i tam to już kobiety w ogóle miały stać przy garach i gotować i sprzątać. A sowieckie kobiety walczyły, regularnie walczyły i można powiedzieć, że Związek Radziecki przyłożył naprawdę dużą cegiełkę do równouprawnienia kobiet w armii. Dzięki za obejrzenie do końca. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Dajcie znać w komentarzu, o czym chcecie kolejną biografię. Zapraszam Was na Instagrama, Światowej Historii, grupy na Facebooku Nosi Czasu oraz kanał Światowa Historia. Trzymajcie się. Cześć.